Wiele, wiele miesięcy temu.
Witam serdecznie. Dzisiaj na serwisie mamy taki nietypowy sprzęcik jak na nasz serwis. Jest to czytnik kodów kreskowych i jest to model memor1. I jaka jest usterka w tym czytniku? Mianowicie ten czytnik działał oczywiście bezproblemowo, ale niestety przez przypadek <laughs> wpadł do wiadra z wodą.
Będzie dobrze.
No i zobaczcie, mamy tą płytkę i już widać pierwsze ślady korozji. Już tutaj widać koło tej diody, tutaj. Tu chyba jest najgorzej na tym złączu, jak widzicie. O, patrzcie, tu jest bardzo dużo korozji i z tej strony też. O, fajnie to widać teraz. Tutaj pod tym układem kulki widać, że tam też jest korozja lekka, ale te dwa układy trzeba będzie ściągnąć przede wszystkim. Najbardziej obawiam się o to, czy nasz wyświetlacz nie ucierpiał. Myślę, że działamy, nie? Czyścimy to wszystko. Także do dzieła.